Trzy, dwa, jeden, start. Prosto w bramę. Za bramę w prawo. Betony z prawej, lewy sto osiemdziesiąt za hałdę. Lewy do prawej między hałdą. Beczka z, pra- beczka z prawej. Prawy sto osiemdziesiąt między, między słupki. Prawy do lewy między hałdy. Lewy sto osiemdziesiąt za hałdy. Prosto za wszystkie hałdy. Lewy sto osiemdziesiąt między słupki. Pachołek od lewej sto osiemdziesiąt. I w bramę skos. Lewy dziewięćdziesiąt do lewy dziewięćdziesiąt w bramę. W bramę w prawo dziewięćdziesiąt. Prosto przed górą lewy sto osiemdziesiąt w bramę od prawej. Konstrukcja będzie z prawej. Pachołek z prawej do lewej dziewięćdziesiąt w bramę. Prosto w bramę. Skos w bramę lewy dziewięćdziesiąt. I lewy dziewięćdziesiąt do mety. I teraz dawaj, dawaj, dawaj. Okej, stop.